Witam wszystkich na kanale mojej żony Martyny. Kanał nazywa się Martyna Motivational. No inaczej, w innej tam konsystencji tego, co tam jest napisane. Mianowicie, moi drodzy słuchacze, chciałem wam powiedzieć tego. Czasami w życiu się zastanawiamy, kto tak naprawdę tutaj jest ofiarą, kto tak naprawdę jest tutaj, nie wiem, kimś, kto po prostu nie daje sobie rady ze wszystkim, co się dzieje. Chciałem wam tylko powiedzieć jedno. Kanał mojej żony, która jest naprawdę moją żoną i naprawdę się postarała, żeby ten kanał założyć, to jest dzięki mnie i motywacji jej rodziców. Nigdy nikt nie przyszedł do niej i nie powiedział jej spośród znajomych, spośród, nie wiem, koleżanek, kolegów: słuchaj Martyna, to będzie dobry pomysł, załóż ten kanał, może ktoś, kurde, w końcu się dowie, co przeżywałaś, co tak naprawdę też tobą targało. Każdy oceniał moją żonę, że na Sandomierzu, że jest taka, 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 że robi to, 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 to. Nie. Wy nie wiecie naprawdę, co ona przeżyła, co przeżyłem ja, co przeżyli inni ludzie. Zastanawiacie się nad jedną rzeczą. Zastanówcie się nad sami jedną rzeczą. Kto tak naprawdę jest ofiarą, a kto tak naprawdę jest guru. Patrząc na to wszystko, co się zadziało przez ostatnie 4 miesiące, będąc w związku z Martyną, zauważyłem bardzo dużo. Prawdziwy przyjaciel przyjdzie i poda ci rękę, wymieniając tutaj Izabelę z psychiatryka. Nazwiska nie wymienię z powodu RODO. Tak samo panią Gosię, pielęgniarkę, tak samo pana Maćka, salowego. Bardzo w porządku ludzie. Ja dużo się też zastanawiałem, będąc w takiej sytuacji. Fakt, jestem agresywny. Jestem agresywny. Bo wiecie co, kiedyś spotkała mnie taka przykra sytuacja w moim domu rodzinnym, tam skąd pochodzę. Ja nie jestem do tego, że się wstydzę o tym mówić. Po prostu chciałem popełnić tam samobójstwo. Wziąłem 15 tabletek Zalafrenu, o czym śpiewa tutaj podkład Hada, Paluch i tak dalej. Nieważne. Moja ksywa to Youngman z Berlina z 2019 roku. Youngman, który nawijał po prostu murem za bonusem, ukradł mi tą ksywę. Moje pseudonium muzyczne. Później uciekł, kurde, na swoje tam wyspy jakieś tam. Natomiast jedno wam powiem, drodzy ludzie. Sami zobaczycie, kto tak naprawdę kiedyś wam wyciągnie rękę, jak będziecie w potrzebie. Bo to, że potraficie oceniać inną osobę, a nie patrzycie na siebie, jakie błędy sami, sami popełniacie. Nie jestem ani żadnym terapeutą, nie jestem żadnym, kurde, tym, nie wiem, który, kurde, nie wiem, księdzem, czy tam jakimś tym.
Ale dla mnie jest tylko jedno ważne. To, co ma się tu, w sercu. Byłem osobą uzależnioną od narkotyków, tak zwanej marihuany, THC, tetrahydrokanabinol i alkoholu. Jestem anonimowym alkoholikiem od 2020 roku. Dzięki mojej narzeczonej, no teraz już małżonki, bo wzięliśmy ślub. Chciałem wam powiedzieć tylko jedno. Nie patrzycie, ile kto ma cyferek na swoim koncie. Patrzycie to i dostrzegacie w nim dobro i charakter. Zastanówcie się sami, czy bylibyście w stanie zrobić to samo dla drugiej osoby, co ta druga osoba dla ciebie. Jedno, co możecie wiedzieć, to na pewno, że ja nie udaję kogoś, kim nie jestem. Też jestem osobą wrażliwą. Płaczę i wiem, że to nie jest wstyd. Pokazać swoje prawdziwe, szczere łzy. Tylko zawsze ktoś mówi, albo facet musi być silny, albo facet musi być taki. Nie, to gówno prawda. Właśnie kobiety lubią i dostrzegają facetów, którzy naprawdę płaczą nieraz nie tak na zawołanie, tylko są szczere, wylewane łzy i w końcu można coś powiedzieć. A to, że czasami nam doskwierają nerwy, czy ktoś coś w nerwach powie. Ale to, żeby się odzywać do kogoś, na przykład, nie wiem, ty kurwo, ty szmato, to są małe słowa, wielkie rany. Ja do tego jestem przyzwyczajony, ale moja żona nie. I do jednej osoby tutaj nie powiem personalnie, ale może kiedyś to usłyszysz.
Panda lub miś.
Pan D lub Miś. Zrobiłeś najgorszą chamską rzecz. Zabawiłeś się nią jak kurde zabawką. Pomyślałeś se, co ona czuje? Pomyślałeś se, co ona teraz ma w swojej psychice? Ona nawet się pocięła dlatego, żeby pojechać do psychiatryka. Zrobiła to z miłości do ciebie. Ty i tak tego kurde nie zrozumiałeś. Na Borowie, bo już podam to, personalnie to podam. Pojechałem wraz z moją żoną. We dwoje żeśmy pojechali. Dostałeś ode mnie karę za wszystko, co zrobiłeś źle. Nie tylko jej, ale tak samo jej przyjaciołom. Jakim prawem mogłeś mówić, że ktoś jest tutaj gorszy, a sam nie popatrzyłeś na siebie? Robiłeś zdjęcia? Nie u siebie w domu, nie swoim telefonem, a powiedziałeś, że to jest twoje. Mówiłeś, że kochasz, że masz długi i tak dalej. Dlaczego mojej żonie nie powiedziałeś tego wprost, jak z nią byłeś? Słuchaj, mam długi, pomogłabyś mi, zrehabilituję się.
Byłeś tylko z nią po to, żeby po prostu ją okraść i oszukać. Jesteś oszustem matrymonialnym. Dowiodę tego i zrobię wszystko, żebyś zapłacił za to najwyższą cenę. Tu z tej strony też ślę podziękowania dla Piotra. Nie będę też wymieniał nazwiska, bo jest RODO. Gościu niedaleko Sandomierza mieszka. Jego brat walczy w boksie. Dokładnie byłem na jego gali. W Ostrowcu Świętokrzyskim. Była gala. Nie powiem wam w którym roku, bo to też nie będę tam się ujawniał. Jego brat walczył dla niego, żeby zdobyć pieniądze. On jest osobą, która jest w Domu Pomocy Społecznej, w DPS-ie. I powiedział mi, panie D, że zrobi wszystko, żebyś po prostu cały świat tak samo usłyszał o twoim zachowaniu. To myślę, że będzie najrozsądniejsze, żeby żadna dziewczyna nie padła twoją ofiarą. Bo najpierw rozkochujesz, później ci nie pasuje, idziesz do innej, a ona nawet o tym nic nie wie. Także to są dwa pierwsze filmiki, które będą na kanale. Oglądajcie dalej, dawajcie łapkę w górę i subskrybujcie.
Powiem tak. Panie D. Ja to przyznam się przed wszystkimi. Z mojej strony to nie była miłość. To była obsesja. I chcę was przestrzec przed tym, że są granice miłości. I może ona, miłość, przejść na obsesję. I to jest najgorsze, co możecie zrobić. Bo tak naprawdę w niektórych związkach, takim jak ja przeszłam, zapominacie o sobie. Jesteście w stanie zrobić wszystko dla tej osoby, choć ona tego nie chce, ma wyjebane, udaje atencjusza, który się bawi nożem, że o, lubię się bawić nożem, że sobie coś zrobię, głowa za głowę. Ja dla tego człowieka zrobiłam wszystko. Pojechałam do jego miejscowości, żeby ratować jego dupę przed tym, że musiał oddać dużo pieniędzy. Cięłam się, przeżywałam jego wzloty i upadki, że był pijany i tak dalej. Ale on tego nie widział. Powiedział mojej przyjaciółce, niech się potnie. Czy to jest miłość, wsparcie? Nie, to też jest filmik dla niego, żeby w końcu zrozumiał swoje błędy I nie robił tak. Bo ciekawe, jak on by się czuł, jakby jego ktoś tak skrzywdził. Może miał swoją pierwszą miłość i tak dalej, że cały czas myślał o niej. Jak nie uleczysz się z pierwszej miłości, nie wchodź w drugi związek. Bo tą drugą osobę zniszczysz. Bo dajesz jej złudną nadzieję i złudną miłość, której nigdy nie było. Ja też tak zrobiłam. Zrobiłam tak samo jak on. Szukałam chłopaków na siłę. Byłam w dwutygodniowym związku po nim, ale zrozumiałam w porę, że nie mogę go kłamywać, tego chłopaka, bo ja nie potrafię się zakochać. Myślałam o tamtym człowieku cały czas. To była obsesja, że zrobię wszystko, żeby wrócił, na siłę, że ma wracać, bo ja nie mogę bez niego żyć. Tak nie ma. Nie może nikogo przywiązać do siebie. Nie da się nawet, jakby człowiek zrobił wszystko. Mi ten Borów pokazał, że nawet jak jestem w stanie dla niego zerwać z narzeczonym już mężem, to i tak ma to w dupie. Wtedy zrozumiałam, że on nigdy mnie nie kochała tak naprawdę. Boi się dostać w pysk. Boi się, że wszystko, co robił, wyjdzie na jaw. Każdy będzie go walił. Nawet jego przyjaciele ostrzegali mnie przed nim. Robili wszystko, pomagali mi. A on nic. Jeszcze jedno. Jeśli nawet była dziewczyna pisze do ciebie jako do przyjaciela byłego swojego chłopaka, że się pocięła i że potrzebuje jego kontaktu z nim, choć ja wtedy byłam z nim w związku, to nie skreślajcie i nie wyzywajcie tej osoby, bo pogarszacie jej stan. Tylko próbujecie pomóc, a nie niszczycie. To do ciebie, panie DO. W tych filmach będę wam mówić o własnym życiu, żebyście w końcu zobaczyli, że Grazda też ma uczucia. I nie jest Grazdą, tylko Martyną. Skrzywdzoną dziewczyną, która przeszła przez piekło w życiu. Ale to piekło jej pokazało, gdzie ma iść i o co walczyć.
I też chcę wam pokazać, że nie można robić podziałów na gorszych, lepszych, na bogatszych, biedniejszych, bo to ludzi zabija. I wtedy robią się podziały, które niszczą te wszystkie osoby. Osobom słabszym pomagaj. Bogatych musisz na swoją ścieżkę po prostu powrócić. Żeby pokazać temu bogatemu, że nawet jak ma pieniądze, to nie jest ważne. Ważne jest to, co masz w sercu i to, co chcesz przekazać.